Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Dziś chciałem Was zaprosić na relację ze spotkania przedstawicieli BRICS, które odbyło się w Petersburgu. Zapraszam. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla wspierających Andrzej Wicher, Marcin Lower i Tomasz Nowak. Dziękuję i zapraszam na film. Dzięki Waszemu wsparciu mogę właśnie realizować programy takie jak ten oraz przede wszystkim no, coraz lepsze na pewno też jakościowo, jeżeli chodzi po prostu o wyposażenie, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. A dzisiaj temat BRICS. Temat, który wiem, że bardzo Was interesuje. Czytam Wasze komentarze i tam, gdzie ten temat występował, czy to w jakichś relacjach, czy to w jakichś też raportach z Ukrainy, zawsze wzbudzał Wasze zainteresowanie. I przyznam, że moje też. W związku z tym chciałbym w ogóle stworzyć nowy, no, można powiedzieć, playlistę, na której będą właśnie wrzucane wszystkie filmy poruszające to zagadnienie. Mam w planach, żeby właśnie było więcej na tym kanale relacji, informacji z wydarzeń związanych właśnie z BRICS. Raz, że temat Was interesuje, dwa, że i mnie interesuje. Uważam, że jest to wiedza bardzo przyszłościowa. Kraje, które tworzą tą organizację, to bardzo duże kraje, kraje ludne i przede wszystkim, co najważniejsze, to stowarzyszenie, organizacja coraz bardziej się rozrasta. Oczywiście w naszej przestrzeni medialnej jest ona bardzo źle prezentowana, dlatego że stanowi ona, no, jest to wręcz sprawą oczywistą, konkurencję, a nawet może i zagrożenie dla tego układu, w którym my jesteśmy. I obojętnie jakbyśmy go nie nazwali, euroatlantyckim, dominacji Stanów Zjednoczonych, dominacji przede wszystkim dolara na świecie. Temu oraz innym zagadnieniom właśnie przeciwstawia się między innymi BRICS, który coraz bardziej z formuły takiej bardzo, bardzo luźnej zaczyna się przekształcać w coraz bardziej działające stowarzyszenie. A co najważniejsze i co przede wszystkim wzbudza zaniepokojenie wielu krajów Zachodu, takich jak oczywiście głównie Stany Zjednoczone, ale i nie tylko, Wielka Brytania, to coraz bardziej ta organizacja się rozrasta. Już ma, ona ma kilka w ogóle takich swoich etapów. No może dzisiaj nie będziemy tego o tym sobie prezentować, choć to też myślę, że jest dosyć ciekawe, bo jest tak jakby ten pierwotny BRICS, prawda? Natomiast jest już BRICS Plus i w ogóle kolejne od Państwa obserwujące. Teraz na przykład na dniach pojawiła się informacja, że w spotkaniu Na najbliższym szczycie zapowiedział swój udział także przedstawiciel Egiptu. Egiptu. Słuchajcie, także BRICS rozrasta się coraz bardziej, a przypominam, już w październiku szczyt BRICS, który odbędzie się w Rosji, w Kazaniu, i mam nadzieję, że uda mi się przygotować Wam szeroką relację, może nawet nie jedną z tego wydarzenia. Wiem właśnie dlatego, że BRICS i całość z nimi rzeczy związanych Was interesuje, dlatego chciałbym, żeby na moim kanale z tym zagadnieniem było więcej materiałów. Chciałbym, żeby ten kanał był też no, w takiej naszej, powiedzmy, przestrzeni YouTube'owej polskiej jakimś jednak źródłem wiedzy na temat właśnie tego, co się dzieje w tym, w tej przestrzeni. Mam nadzieję, że moja propozycja Wam się spodoba. Napiszcie więc w komentarzach, co o tym sądzicie, co uważacie, czy to dobry pomysł. Napiszcie proszę przede wszystkim, jaki charakter tych informacji byście chcieli otrzymywać. Będę się starał, ja bym chciał, żeby to były głównie niedługie filmy, bo wiem, że długie filmy no, nudzą, choć są tacy, wiem z komentarzy, że bardzo lubią, kiedy film na przykład ma prawie godzinę, co oczywiście jest mi bardzo miłe. No, nie chciałbym pomijać pewnych rzeczy, dlatego że potem znowu znajdą się tacy, są w komentarzach, a o tym nie napisałeś, a o tym nie napisałeś, a potem znowu drugi pisze, a czemu tak długo? No, no nikomu nie, wszystkim się nie dogodzi. I dzisiaj właśnie a propos spotkania, które miało miejsce dziesiątego dwunastego właśnie w Sankt Petersburgu, w Pałacu Konstantynowskim. Tutaj sobie zbliżymy może tradycyjnie dla mojego kanału. Najpierw zaczniemy oczywiście od mapki. Przy tej południowej części Sankt Petersburga, właściwie to na jego przedmieściach. Jeszcze sobie mapka, mapka troszkę. I tutaj właśnie Konstantynowski Park, też mamy no i Pałac Konstantynowski w Strielni, dawne, prawda, Pałac Carów Rosji. I właśnie tutaj prezydent Federacji Rosyjskiej Władimir Putin przyjmował przedstawicieli państw BRICS odpowiedzialnych za kwestie bezpieczeństwa. To spotkanie właśnie odbyło się w Pałacu Konstantynowskim, z którego krótką relację chciałbym Wam zaprezentować. W tle oczywiście będzie leciała także relacja dla tych, którzy są zainteresowani, i zdjęcia, i wideo z tego spotkania, także i dla oka, i dla ucha coś miłego, choć wiem, że są to głównie filmy, które na pewno traktujecie jako swego rodzaju podcast. Będę starał się też mówić wolniej. Dla tych, których jest za wolno, informuję, w ustawieniach można sobie film przyspieszyć na YouTubie, ale też można sobie go spowolnić, zależy co kto lubi. No i tutaj w ramach tej relacji chciałem Wam zaprezentować wystąpienie Władimira Putina właśnie. I Witam wszystkich w Petersburgu. Dziękuję, że jesteście tutaj w północnej stolicy Rosji. Przypomnę w tym miejscu, że właśnie tutaj w Petersburgu właśnie w tych latach rozpoczęło się tworzenie BRICS. Tu spotkali się przywódcy trzech państw: Indii, Rosji, Chin i zgodziliśmy się zorganizować regularne spotkania na najwyższym szczeblu, a także w niektórych innych obszarach. Tak narodziło się stowarzyszenie R I C, Rosja, Indie, Chiny. A potem wszystko to otrzymało odpowiedni rozwój i dzisiaj mam zaszczyt i przyjemność powitać wszystkich uczestników spotkania, wysokich przedstawicieli krajów BRICS odpowiedzialnych za bezpieczeństwo. Wiem, że wczoraj aktywnie i produktywnie pracowaliście, omawialiście bieżące aspekty rozwoju sytuacji na świecie, kwestie stabilności globalnej i regionalnej. To czternaste spotkanie o podobnej formule w ramach BRICS. Tym razem jednak wzięły w nim udział delegacje nowych państw, które pierwszego stycznia dołączyły do naszego stowarzyszenia jako pełnoprawni członkowie. Ponadto odbyło się spotkanie z udziałem kolegów z krajów, które nie są jeszcze członkami BRICS, ale szczerze zabiegają o bliższą współpracę z naszym stowarzyszeniem. To była inicjatywa rosyjska i cieszymy się, że spotkała się z Państwa wsparciem, zwrócił się do delegatów Władimir Putin. Pragnę zauważyć, że spotkanie wysokich przedstawicieli jest jednym z ważniejszych etapów przygotowań szczytu BRICS i BRICS plus, BRICS Outreach, które odbędą się w dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego października w mieście Kazań w Rosji. Tutaj, nawiasem mówiąc, właśnie Władimir Putin nawiązał do tego, co mówiłem, że mamy jakby te trzy formuły, tak? Czyli ten pierwotny BRICS, BRICS plus i BRICS Outreach, czyli tacy, powiedzmy, obserwujący. Dalej kontynuował prezydent Rosji. Korzystając z okazji, pragnę przekazać przywódcom waszych krajów, że czekamy na nich na szczycie, na którym ma zostać merytorycznie omówiona perspektywa dalszego budowania wszechstronnego partnerstwa państw członkowskich BRICS, a także zatwierdzić pakiet porozumień dotyczących różnych sektorów i obszarów współpracy. Jako obecny przewodniczący BRICS w tym roku Rosja podeszła do organizacji wspólnych działań w mediach stowarzyszenia z dużą odpowiedzialnością. Naszemu przewodniczeniu powierzono specjalną misję ułatwienia w każdy możliwy sposób najszybciej i organicznej integracji nowych krajów członkowskich we wszystkich mechanizmach BRICS. Ponadto nie mogliśmy zignorować rosnącego zainteresowania BRICS ze strony wielu państw. Dziś ponad trzydzieści krajów, a dokładnie trzydzieści cztery, wyraziło już chęć włączenia się w taką czy inną formę działań naszego stowarzyszenia.
W związku z tym rozpoczęto aktywną dyskusję ze wszystkimi uczestnikami BRICS na temat warunków nowej kategorii państw partnerskich, które mają zostać zatwierdzone w Kazaniu. Zamierzamy także rozważyć wachlarz możliwych kandydatów do uzyskania takiego statusu. Pragnę podkreślić, że program rosyjskiej prezydencji jest bardzo znaczący i różnorodny. Obejmuje ponad dwieście wydarzeń mających na celu promowanie partnerstwa we wszystkich kluczowych obszarach: polityka i bezpieczeństwo, ekonomia i finanse, więzi kulturalne i humanitarne. Do tej pory plan przewodnictwa został zrealizowany w ponad siedemdziesięciu procentach. Odbyło się około sto pięćdziesiąt wydarzeń, spotkań, forów. Odbyło się większość spotkań eksperckich i ministerialnych. Wśród nich wymienię fora parlamentarne i międzyparlamentarne w ramach BRICS, spotkanie ministrów edukacji, sportu, szefów prokuratur, prezesów sądów najwyższych i najwyższych organów kontroli. Wszystkie miały charakter partnerstwa biznesowego. W czasie rosyjskiego przewodnictwa odbyło się spotkanie ministrów spraw zagranicznych krajów BRICS, a także rozszerzenie sesji w jego ramach z udziałem państw globalnego południa i wschodu. Do zdarzenia doszło w czerwcu w rosyjskim mieście Niżny Nowogród. Kolejne spotkanie szefów Departamentów Polityki Zagranicznej krajów BRICS zaplanowano na koniec września w Nowym Jorku na marginesie w Zgromadzeniu Ogólnym O N Z. Podczas rosyjskiego Tygodnia Energii w Moskwie, będzie to dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego września, odbędzie się kolejne spotkanie ministrów energetyki krajów BRICS. Prezydencja rosyjska zainicjowała nowe obszary interakcji, między innymi spotkanie ministrów transportu, szefów służb geologicznych oraz forum poświęcone medycynie nuklearnej. Na płaszczyźnie kulturalnej i humanitarnej wielkim oddźwiękiem odbiły się fora obywatelskie i akademickie, organizacja sportowych igrzysk przyjaźni, a także tematyczne festiwale i wystawy w różnych miastach Rosji. Swoją drogą, obecnie w Petersburgu odbywa się dziesiąte Międzynarodowe Forum Kultury, w ramach którego odbyło się już spotkanie ministrów kultury krajów stowarzyszonych. Oczywiście rosyjskie przewodnictwo przykłada największą wagę do kwestii wchodzących w zakres waszych kompetencji, drodzy przyjaciele, jako wysokich przedstawicieli do spraw bezpieczeństwa. Jednocześnie opieramy się na naprawdę solidnych doświadczeniu współpracy zgromadzonym w BRICS w reagowaniu na zagrożenia związane z terroryzmem, ekstremizmem, nielegalnym handlem bronią, narkotykami, przestępczością międzynarodową oraz nielegalną imigracją.
Wśród konkretnych rezultatów wspólnej pracy państw BRICS chciałbym zwrócić uwagę na utworzenie specjalnego elektronicznego rejestru wymiany danych o atakach i incydentach komputerowych. Porozumienie w sprawie powołania Rady do spraw finansowania terroryzmu i prania brudnych pieniędzy w BRICS jest w końcowej fazie. W lipcu w Moskwie odbyła się dziewiąta sesja plenarna Grupy Roboczej do spraw walki z terroryzmem, która przyniosła w mojej ocenie dobre rezultaty. Kontynuował Władimir Putin. W ramach prac antykorupcyjnych Grupy BRICS na wniosek strony rosyjskiej zatwierdzono wspólne podejście krajów stowarzyszenia do walki z przekupstwem oraz zwrotu majątku i dochodów uzyskanych z nielegalnej działalności przestępczej. Dodatkowy impuls zyskała także interakcja państw BRICS w walce z przestępczością narkotykową. Podczas regularnego spotkania antynarkotykowej Grupy Roboczej w maju osiągnięto porozumienie w sprawie współpracy w zakresie zapobiegania wykorzystywaniu technologii informatycznych i wirtualnych systemów płatności w handlu narkotykami. To właśnie chciałbym krótko powiedzieć, rozpoczynając nasze rozmowy, powiedział Władimir Putin. Mój komentarz do tego krótki oczywiście jest taki, spójrzcie na to, co powiedział Władimir Putin. On zaprezentował oczywiście niejako e, krótką relację z tego, jak działa BRICS, jakie sfery zaczyna obejmować, no oczywiście w ramach też przygotowań właśnie do szczytu w Kazaniu w październiku. Ale zwróćmy uwagę, BRICS to nie jest już takie luźne stowarzyszenie, jak mogłoby się wydawać, jak nam jest często prezentowane. To coraz organizacja, która zatacza coraz większe kręgi i coraz bardziej się integruje. A co możemy znaleźć o BRICS u nas, u naszych mediów czy w naszych przestrzeni informacyjnej? Znalazłem bardzo, bardzo ciekawą stanowisko informacyjne pochodzące z Uniwersytetu Warszawskiego. Otóż według Uniwersytetu Warszawskiego, wybitnych tam doktorów i profesorów, znalazłem tutaj krótką wzmiankę o tym, że co to jest BRICS? BRICS to antyzachód, organizacja antyzachód w rozsypce. Tak, według Uniwersytetu Warszawskiego BRICS to organizacja antyzachód w rozsypce. No cóż, jeżeli tacy ludzie kształcą obecne pokolenia studentów i tych, którzy mają w przyszłości ewentualnie odgrywać jakąś rolę w naszym narodzie, to można powiedzieć, że strach się bać. Prawda jest zupełnie inna. Zobaczcie, jakie sfery, nie tylko kulturalne, nie tylko wymiany, ale także wspólnej walki na przykład z przestępczością zaczyna już obejmować BRICS. Jestem przekonany, że przede wszystkim będzie coraz większy jakby nacisk kładzony na integrację ekonomiczną. Nie jakiejś wspólnej może waluty, to nie o to chodzi, natomiast przede wszystkim wspólnej walki jednak z dominacją dolara. Dlatego też BRICS możemy się spodziewać, że będzie atakowane, będzie coraz gorzej nam też prezentowane w najbliższym czasie, dlatego że stanowi po prostu konkurencję dla tego układu, który już jest. Dobrze, słuchajcie, to tyle. Mam nadzieję, że ten temat Wam się spodoba, ten film, i proszę napiszcie właśnie w komentarzach, co o tym sądzicie, co sądzicie o moim pomyśle właśnie większej ilości informacji pochodzących z tego, z tej organizacji, która, no można powiedzieć, rodzi się na naszych oczach. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć.